Dzień dobry, mecenas Dobra Porada, czyli Michał Królewski, radca prawny. Dzisiaj odpowiem sobie na kolejne pytanie, jakie wpłynęło do naszej kancelarii. Pozwolę je sobie przeczytać. Kilka lat temu otrzymałem darowiznę. Darczyńca zmarł w zeszłym miesiącu. Jego spadkobiercy domagają się ode mnie zachowku. Czy mają prawo? Tutaj odpowiedź na to pytanie jest oczywiście uzależniona od kilku kwestii. Podstawową z nich jest to, czy osoba, która otrzymała ową darowiznę, mieści się w kręgu spadkobierców bądź też osób uprawnionych do zachowku. Jeżeli tak, to bez względu na okres, w którym ta darowizna została uczyniona, będzie trzeba zaliczyć ją do spadku i obliczyć od niej zachowek. Jeżeli natomiast darowiznę uczyniono dawniej niż 10 lat przed śmiercią spadkodawcy, a obdarowanym jest osoba, która nie jest spadkobiercą bądź osobą uprawnioną do zachowku, tej <clears throat> darowizny nie będziemy zaliczać do takiej wirtualnej masy spadkowej. To jakby tytułem wstępu, przechodząc dalej, siłą tego, że oczywiście zachowek jest takie świadczenie niemalże gwarantowane spadkobiercom ustawowym zmarłego. Jeżeli ten chciałby wytransferować swój majątek, czy to poprzez testament, czy też poprzez darowiznę, jego najbliższa rodzina może domagać się właśnie zachowku. Niemniej pamiętajmy, że zachowek może być zaspokojony różnymi sposobami. Tym podstawowym jest oczywiście powołanie do dziedziczenia. Innym jest oczywiście uczynienie darowizny na rzecz spadkodawcy za jego życia. Także najpierw, jeżeli sobie zadajemy pytanie, czy dana osoba jest uprawniona do zachowku, musimy zweryfikować, czy na przykład nie otrzymała określonej rzeczy, czy to w formie dziedziczenia testamentowego, czy w formie zapisu windykacyjnego, czy nawet w formie darowizny. Jeżeli otrzymała majątek odpowiadający wartości jego zachowku, to już nie będzie mogła się domagać odpowiedniej kwoty od osoby, która otrzymała darowiznę. Jeżeli otrzymała mniejszą kwotę, no to oczywiście od osoby, która otrzymała darowiznę, będzie mogła domagać się kwoty do tak zwanego uzupełnienia zachowku. Zachowek zaś należy się oczywiście przede wszystkim zstępnym oraz rodzicom zmarłego. W takim przypadku oczywiście oni mogą dochodzić zachowku. Zachowek odpowiada co do zasady połowie udziału spadkowego, który otrzymaliby, gdyby nie na przykład testament, czy też umowa darowizny, a jeżeli ktoś jest osobą niepełnoletnią, bądź też jest osobą trwale niezdolną do pracy, zachowek wynosi 2/3 udziału spadkowego. Czyli jakby podsumowując tą część naszych rozważań, w pierwszej kolejności sprawdzamy, czy osoby uprawnione do zachowku nie otrzymały tego zachowku w inny sposób, właśnie na przykład poprzez dziedziczenie testamentowe za zapis, czy też na przykład darowiznę. Jeżeli otrzymały, to temat na tym się kończy. Dopiero jeżeli ten zachowek nie został w ten sposób zaspokojony, osoby mogą zwrócić się do innych spadkobierców, na przykład spadkobierców testamentowych, a jeżeli to nie pomogło, to mogę zwrócić się do obdarowanego. Jak już mówiłem, jeżeli to jest osoba trzecia, to nie jest spadkobiercą bądź uprawnioną do zachowku, zaliczamy tylko do tego kręgu osób tylko osoby, która otrzyma darowiznę nie krócej niż 10 lat przed śmiercią spadkodawcy. Osoby, które otrzymały darowiznę później, już tej darowizny do spadku nie będą zaliczały, czyli też jakby nie będą zobowiązane do zapłaty zachowku. Jeżeli natomiast mówimy o spadkobiercy bądź osobie uprawnionej do zachowku, tej darowizny poczynione na ich rzecz będą zaliczane w całości tutaj do masy spadkowej i ten zachowek będzie tutaj należny. Sam zachowek natomiast to jest bądź 1/2, bądź 2/3 udziału spadkowego, czyli przykładowo, jeżeli spadkodawca miałby dwóch spadkobierców, ich udziały spadkowe byłyby po 1/2 spadku, natomiast zachowek połowa z tejże połowy, czyli 1/4, taki zachowek by wynosił. Oczywiście, jeżeli ktoś nie byłby osobą niepełnoletnią, bądź też trwale niezdolną do pracy. Niezwykle istotną kwestią jest kwestia przedawnienia roszczenia o zachowek. Pamiętajmy, że to jest roszczenie cywilnoprawne, okres 5 lat od dnia śmierci spadkodawcy, po tym okresie roszczenie o zachowek ulega przedawnieniu. Mam nadzieję, że udało mi się Państwu przybliżyć instytucję zachowku od osoby obdarowanej. Jak już mówiłem, nie każdy obdarowany musi liczyć się z obowiązkiem zapłaty zachowku. Istotne jest po pierwsze pokrewieństwo z osobą, która zmarła, a także okres czasu, w którym ta darowizna nastąpiła. Tą trzecią bardzo ważną kwestią jest to, czy spadkobierca otrzymał swój zachowek w innej postaci. No, jak już mówiłem, na przykład zapisu testamentowego, czy też na przykład innej darowizny otrzymanej wcześniej jeszcze za życia spadkodawcy. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zapraszam do kontaktu, zapraszam na stronę internetową naszej kancelarii, a także do zapoznania się z innymi filmami na naszym wideoblogu Mecenas Dobra Porada. Dziękuję Państwu, do widzenia.